Cześć kochani, rozpoczynamy tlusty z sugar. Na pierwszy ogień idą Wasze ukochane i moje ukochane pączki! Woo! Taki duży, taki mały może pączka zjeść. Taki gruby, taki chudy może pączka zjeść. Taki ja i taki wy możecie pączka zjeść. Zaczynamy od ubicia żółtek. Żółtka już sobie wcześniej oddzieliłam od białek. Oczywiście białka wykorzystajcie do bezy. I do żółtek dosypujemy cukier. Wszystko razem ubijamy na gęstą i puszystą pianę. Kiedy żółtka się ubijają, ja przygotuję składniki w drugiej misce. Mam tutaj mąkę pszenną i pamiętajcie, proszę Was, do wypieków drożdżowych używajcie mąki typ 550. Ona jest najlepsza do ciast drożdżowych, więc jeśli znajdziecie u siebie w sklepie 550 zamiast 450, użyjcie jej. Do mąki dosypuję drożdże. Ja dzisiaj pączki robię na suchych drożdżach, natomiast jeśli chcecie zrobić ze świeżych, to pamiętajcie, żeby dodać ich 3 razy więcej niż suchych drożdży i musicie zrobić rozczyn. Do misy miksera dodaję jeszcze pastę waniliową. Możecie dodać ekstraktu waniliowego albo najlepiej ziarenka z laski wanilii. Ona jest turbo droga, ale wiecie, na tłusty czwartek można. Ta wanilia, ona daje niezłego kopa w cieście drożdżowym, więc jeśli macie, to koniecznie dodajcie. I jeszcze szczypta soli. Do ciasta idą jeszcze 2 łyżki spirytusu. Jeśli nie chcecie używać spirytusu, użyjcie octu spirytusowego. Też będzie jak najbardziej ok. To wszystko wyparowuje w trakcie smażenia, a właśnie spirytus czy ocet powoduje, że pączki nie nasiąkają tłuszczem. Żółtka są ubite. Zobaczcie, właśnie w taki sposób mają wyglądać. Potroiły swoją objętość. Zobaczcie, mają mieć taką konsystencję, zaraz Wam pokażę. One są ubite prawie na biało i teraz przelewamy je do suchych składników. W robocie wymieniam ubijaczkę na hak do ciasta drożdżowego. Przygotujcie sobie już mleko. Mleko musi być ciepłe, ale pamiętajcie, nie może być gorące, nie może być wrzące, ma nie parzyć w palec, bo inaczej zabijecie drożdże. To będziemy miksować i dolewać mleko stopniowo. Masełko na samym końcu, jak zawsze przy cieście drożdżowym. Dolewanie mleka bez dzióbka, no, muszę dolać trochę mleka. Ciasto drożdżowe wyrabiamy około 10-12 minut. Dajcie mu czas, ono zacznie odlepiać się od ścianek i będzie miało idealną, jednolitą konsystencję.
Ciasto wyrobione. Ono na tym etapie jeszcze jest takie delikatnie lepiące. Po dodaniu masła dalej będzie, ale słuchajcie, o to chodzi w pączkach. One nie mogą być twarde. Nie dosypujcie mąki pod żadnym pozorem. Nie dosypujcie. One będą lekkie jak chmurka i będą idealnie puszyste. Uwierzcie mi. Zaczynamy dolewać masło. Masło rozpuściłam i dolewamy masło już rozpuszczone, ale przestudzone albo miękkie w temperaturze pokojowej. Na początku będziecie mieli wrażenie, że to masło nie do końca chce się połączyć z tym ciastem, ale spokojna wasza rozczochrana połączy się w końcu, więc stopniowo powoli dolewamy. Ciasto z masłem wyrabiamy ponownie 5-7 minut, aż idealnie się wyrobi i połączy. Gotowe. I to jest już ciasto, które nie lepi się do rąk, ale jest tak elastyczne i nie jest twarde i zbite. I właśnie to jest sekret tych pączków. Muszę Wam pokazać, zanim odstawię do wyrośnięcia. O. To jest najbardziej sexy w cukiernictwie. Zobaczcie, jakie ono jest mięciuchne i elastyczne. Ciasto zostawiam w tej misce i przykrywamy je teraz ściereczką. Ja robię to folią, ponieważ nie chcę utracić wilgoci tego ciasta. A folia jest dla mnie najlepsza. Ja wiem, że to nie ekologiczne, ale później ją też wykorzystam. Ciasto odstawiam do wyrośnięcia na 1,5 godziny. Nie skracajcie tego czasu. Pamiętajcie, żeby to było ciepłe miejsce, możecie wrzucić pod kołdrę albo na kaloryfer. Też można. Czas na konfiturę. Ja najbardziej lubię te pączki, które są wypełnione konfiturą różaną. <laughs> Oczywiście klasyka. A jeszcze bardziej lubię te pączki, które są wypełnione konfiturą malinowo-różaną i robię ją od lat i stwierdziłam, że z Wami też ją możemy zrobić, co nie? Może wykorzystacie ten pomysł u siebie. W garnuszku mam już maliny i są to maliny mrożone, no bo nie ma sezonu. Musimy je teraz podgrzać. Maliny podgrzewam i przyciskam szpatułą, żeby je od razu rozwalić, ponieważ chcemy uzyskać konfiturę, a nie musimy tutaj już używać blendera. I nie dodaję cukru, ponieważ tutaj mam konfiturę różaną i ona ma dużo cukru w sobie, a ja nie chcę, żeby było zbyt słodko, więc już do malin nie <laughs> dodaję cukru. Dorzucam teraz tą konfiturę różaną do malinek. Teraz do konfitury dodaję dosłownie odrobinę agaru, taka no pół płaskiej łyżeczki. I ten agar muszę zagotować przez 2 minuty, żeby trochę stężała nam konfitura.
Wegański ten agar?
Tak, wegański jest ten agar, także jest świetny. Ja polecam, żeby sobie kupić właśnie w takim dużym pojemniku, jak ja mam, bo bardzo fajnie się przydaje. Nie trzeba się bawić tak jak z żelatyną, namaczanie, dodawanie, uważanie, żeby jej nie zagotować. Agar gotujemy przez 2 minuty, pęk, pęk, wszystko nam pięknie tężeje, jest idealny. Jeśli dostaniecie suszone płatki róży, bo te konfitury teraz są, wiecie, takie, że tam jest 18-19% zawartości róży, to dodajcie sobie płatków z suszonej róży. Ja to robię, bo one jeszcze podbijają smak tej konfitury, także polecanko. Jeśli chcecie oszczędniejszą wersję, to możecie kupić, na Allegro widziałam, wodę różaną. Wodę różaną możecie dodać do malin i ten smak róży zostanie, a nie będzie tak drogą wersją jak konfitura różana. Możecie tutaj sobie pokombinować jak chcecie. Daję Wam różne opcje, żeby ten smak róży zachować. Ja kocham płatki. Najbardziej na świecie. Oh. Do gotowania malin polecam założyć fartuszek. No. Ciasto wyrośnięte. Zabieramy się za formowanie pączków. Ła, stało tu trochę ciasta, bo trochę za długo trzymałam. Z piąchy walimy. Pff. Pęk. Zgarniamy całe ciasto na blat. Ciastem delikatnie jeszcze teraz miącham po blacie. Ono jest tak elastyczne. Ua, kocham je. Kocham ciasta drożdżowe. Uważam się, już nie wiedziałam, że kiedyś to powiem, ale chyba już opanowałam ciasta drożdżowe do perfekcji. Naprawdę już teraz mogłabym je robić na oko, bez wagi. Ja zazwyczaj robię pączki o wadze około 60-65 gramów. Wybierzcie sobie, jaka waga Was satysfakcjonuje. Czas podzielić ciasto i poważyć je na wadze. Zrobiłam 60-gramowe kulki i wyszło mi 15 pączków, więc przepis starczy Wam na około 15 pączków. Jeśli zrobicie oczywiście większe pączki, no to tych pączków będzie mniej. Blat teraz podsypuję sobie delikatnie mąką, bo tu będziemy wykładać nasze pączury, żeby się nie przylepiły do blatu, ale też nie za dużo tej mąki. Tak wiecie, z umiarem. To ciasto jest na tyle gładkie, elastyczne i nielepiące, że nie ma potrzeby tutaj podsypywania mąką albo robienia czegokolwiek. Więc rękę układamy w taki koszyczek, bierzemy sobie jednego pączurka, najpierw sobie go tak delikatnie wyrabiamy i ręką zwiniętą w koszyczek robimy piękne i równe kulki. Tam, tadadam. Jeden pączek gotowy. Ja już jestem nauczona, ja już jadę, wiecie, na dwie ręce. Tak o, żeby było szybciej. Zawsze tą lewą mi trochę gorzej idzie, ale jakoś idzie. Teraz pączki możemy spłaszczyć. Należy je spłaszczyć, trzeba je spłaszczyć. Więc omączam sobie ręce i każdego pączka spłaszczam. Jeśli chcecie przyspieszyć proces, możecie użyć deski do krojenia, wszystkie omączyć z góry i przycisnąć wszystkie naraz. Zaraz to zrobimy, żeby było szybciej.
O, docisnąć tą deską. I pyk, pączki spłaszczone. Tak spłaszczone pączki przykrywam teraz ściereczką i odstawiam do ponownego wyrośnięcia na 30, 35 do 40 minut. Dajcie im czas. To dzięki temu ponownemu wyrastaniu one mają idealną obrączkę i są idealnie wyrośnięte. Także cierpliwości. Trzymajcie się czasów, o których mówi Sugar i będzie pięknie. Ja wiem, że będzie pięknie, bo w tamtym roku i 2 lata <laughs> temu mój Instagram po prostu pękał w szwach od Waszych zdjęć udanych i przepysznych pączków. Dobra, przykryję może dwoma, żeby się tu nic nie wysuszyło. To wracam za chwilę. To jest ten etap, że musicie mieć wszystko przygotowane. Talerze wyłożone papierem ręcznikowym. Konfitura przełożona już do rękawa cukierniczego z tylką do nadziewania. To jest taka specjalna tylka do nadziewania pączków. Dodatkowo garnek, im szerszy, tym lepszy, może być płytki z olejem w środku, przynajmniej 2 litry. No i co? Brakuje nam jeszcze tylko lukru. Płatki róży już mam do posypania, więc lukier, czyli cukier puder i sok z cytryny. I dosypuję cukier puder. Robię to na oko do uzyskania odpowiedniej konsystencji. Tak, jest jeszcze zbyt lejący, więc więcej cukru pudru. Jednak zrobię lukier z całej cytryny, bo sobie wzięłam taką szeroką miskę, a pączka muszę zamoczyć w tym lukrze, żeby został ten lukier na pączku. To zrobię więcej. On nie może być za gęsty, ale też nie może być za rzadki. Ja lubię, jak w pączkach jest taka bardzo delikatna, lekka warstwa lukru. Oczywiście nie każdy lubią z lukrem. Napiszcie w komentarzu, czy jesteście team lukier, czy team cukier puder. I lukier gotowy. Mój olej już ma 157 stopni Celsjusza. Dobijamy do 175 i możemy smażyć. Pamiętajcie, że jak olej będzie zbyt zimny, to pączki nasiąkną Wam tłuszczem i nie do końca w środku się usmażą. Jak temperatura oleju będzie zbyt wysoka, to z kolei spalicie pączki, a w środku będą surowe. Także to ważne. Termometr polecam kupić do pączków, żeby mieć. Luna poczuła chyba, że pączki, a nie to jakiś piesek. Wrzucamy. Super! Super! 2,5 minuty z każdej strony. Temperatura oleju się zmniejsza po wrzuceniu pączków, więc kontrolujcie ją. Albo podgrzejcie mocniej, albo zniżcie, albo wyłączcie. Wiecie, jest dużo różnych patentów, także ja sobie tu będę raz na jakiś czas kontrolować tą temperaturę. Przewracamy!
I drugie 2,5 minuty. Pęk! Pączuchy! Jezu, kocham pączki. Pączki nadziewamy jeszcze ciepłe, więc to musi być naprawdę wszystko w pogotowiu, bo będziemy napijać je od razu. Nie powiem nic więcej już. Wykładamy! Zobaczcie. Piękna obrączka. I jeszcze ciepłe nadziewamy. Ja liczę do 5, jak wciskam konfiturę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, żeby było jej dużo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No i lukrujemy. Zamaczamy pączka w lukrze. Jeszcze ciepłe, bo wtedy ten lukier tak fajnie ścieka po nich. Oh, yeah. I ja dekoruję oczywiście moimi ulubionymi płatkami suszonej róży. Pamiętajcie, że jak będziecie do internetu wrzucać swoje piękne i pyszne pączki, to oznaczcie go hashtagiem tlustyzsugar. Już chcę je zjeść! O, wcisnęłam tu tego nadzienia, o panie! O mój Boże. Mam nadzieję, że dzięki temu przepisowi wyjdą Wam w końcu idealnie puszyste, kruche i z obrączką pączki. Zachwycicie nimi całą rodzinę i znajomych, uwierzcie mi. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę i napiszcie mi w komentarzu, jak Wam wyszły te pączki. Ci, którzy robią je od lat, możecie również napisać, że uwielbiacie ten przepis. Nie obrażę się wcale, będę się tylko uśmiechać do monitora. I widzimy się za tydzień, bo za tydzień faworki. Cześć! Kochanie, mam coś dla Ciebie. Tak? Okej.